Odcinek czwarty.
W tych warunkach formuła brzmi następująco. X równa się w liczniku m do potęgi o, otworzyć nawias, a minus d, nawias zamknąć. W mianowniku v plus p razy pierwiastek z b, gdzie m oznacza przeciętną liczbę członków rzeczywiście obecnych, o liczbę członków pozostających pod wpływem stronnictw z zewnątrz, a przeciętną wieku zebranych, d odległość w centymetrach pomiędzy dwoma najdalej od siebie siedzącymi uczestnikami zebrania, V ilość lat, która minęła od czasu, kiedy gabinet lub komitet zebrał się po raz pierwszy, P cierpliwość przewodniczącego mierzoną według skali Peabody, B średnią ciśnienia krwi trzech najstarszych uczestników zmierzoną na krótko przed rozpoczęciem zebrania. Wówczas X oznaczać będzie liczbę członków efektywnie obecnych w momencie, w którym skuteczne funkcjonowanie gabinetu lub innego komitetu staje się wyraźnie niemożliwe. To jest właśnie współczynnik niewydolności i leży on pomiędzy 19,9 a 22,4. Dziesiętne oznaczają częściowe uczestnictwo, to znaczy tych, którzy na części zebrania są nieobecni. Błędem byłoby sądzić na podstawie pobieżnego sprawdzenia tego równania, że nauka komitetologiczna znajduje się w zaawansowanym stadium swego rozwoju. Komitetolodzy i subkomitetolodzy nie upierają się przy tym, choćby z obawy przed utratą pracy. Kładą raczej nacisk na fakt, że ich badania zaledwie się rozpoczęły i znajdują się właśnie u progu zdumiewającego postępu. Przyjmując jednak wszelkie poprawki w związku z ich osobistym zainteresowaniem w tym względzie, to znaczy dyskontując 90% tego, co mówią, spokojnie możemy przyjąć, że wiele jest jeszcze do zrobienia. Moglibyśmy prawdopodobnie na przykład wynaleźć formułę określającą optymalną liczbę członków komitetu. Znajduje się ona, owa złota liczba, gdzieś pomiędzy liczbą 3, przy której nie można zebrać kworum, a w przybliżeniu 21, gdy cały organizm zaczyna ginąć. Postawiono interesującą teorię, że liczbą tą musi być 8. Dlaczego? Ponieważ jest to jedyna liczba, której zgodnie uniknęły wszystkie istniejące państwa. Jakkolwiek jednak na pierwszy rzut oka teoria ta może wydać się atrakcyjna, budzi ona pewien poważny zarzut. Liczba 8 była bowiem tą liczbą członków, którą w swej Radzie Stanu pragnął mieć król Karol I. A wiadomo, jak skończył.
Wola ludu albo doroczne zgromadzenie powszechne. Wszyscy dobrze znamy podstawową różnicę pomiędzy parlamentem angielskim a francuskim. Różnicę tę naśladują inne tego rodzaju zgromadzenia, wywodzące się od każdego z nich. Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że ta główna różnica nie ma nic wspólnego z narodowym temperamentem, lecz wynika z układu miejsc na sali zebrań. Brytyjczycy, wychowani na sportowych grach drużynowych, wchodzą do swej izby gmin z uczuciem ludzi, którzy chętniej robiliby coś innego. A jeśli nie mogą grać w golfa lub w tenisa, to mogą przynajmniej udawać, że polityka jest grą opartą na bardzo podobnych zasadach. Ale w takim wypadku parlament budziłby jeszcze mniej zainteresowania niż budzi. Wobec tego instynkt nakazał Brytyjczykom stworzyć dwie przeciwne drużyny z arbitrem i sędziami liniowymi oraz kazał im debatować aż do wzajemnego wyczerpania. Izba Gmin jest tak urządzona, że w praktyce każdy jej członek zmuszony jest do opowiedzenia się po jednej lub drugiej stronie, zanim jeszcze zapozna się z odpowiednimi argumentami lub nawet w pewnych wypadkach, zanim jeszcze dowie się, co jest właściwie przedmiotem dyskusji. Od urodzenia uczono go, że należy walczyć na korzyść swojej drużyny. I to oszczędza mu wszelkiego nadmiernego wysiłku umysłowego. Wśliznąwszy się na swój fotel pod koniec przemówienia, wie dokładnie, w jaki sposób argumentować od punktu, do którego doszedł mówca. Jeśli mówca znajduje się po tej samej co on stronie izby, będzie wołał „Doskonale, brawo!” Jeśli zaś mówca jest kimś ze strony przeciwnej, może spokojnie wołać „Hańba!” lub tylko „O!”. Nieco później być może będzie miał czas zapytać sąsiada, na jaki temat mianowicie toczy się debata. Jednakże ściśle mówiąc, nie ma potrzeby tego robić. W każdym razie wie tyle, żeby nie strzelić gola do własnej bramki. Ludzie siedzący po przeciwnej stronie mylą się całkowicie i wszystkie ich argumenty są zwykłymi bzdurami. I odwrotnie, ludzie siedzący po tej samej stronie co on są prawdziwymi mężami stanu, a ich mowy są szczególnym połączeniem mądrości, elokwencji i umiarkowania. Nie sprawia też najmniejszej różnicy fakt, czy on sam studiował politykę w Harrow, czy też próbował szczęścia w Aston Villa. W obydwu szkołach nauczył się, kiedy należy wydawać okrzyki radosne, a kiedy obelżywe. Ale system brytyjski zależy w zupełności od rozkładu miejsc. Gdyby ławy nie stały naprzeciw siebie, nikt nie potrafiłby odróżnić prawdy od fałszu, mądrości od głupoty, chyba że oczywiście wszystkiemu by się przysłuchiwał. Ale słuchanie wszystkiego byłoby śmieszne, gdyż połowa przemówień musi z konieczności zawierać same nonsensy.
We Francji popełniono początkowo błąd, sadzając reprezentantów w półkolu, wszystkich twarzą do mównicy. Można by sobie wyobrazić wynikający stąd nieład, gdyby nie był on powszechnie znany. Nie można było utworzyć naprawdę przeciwnych drużyn i nikt bez słuchania nie mógł orzec, który argument był bardziej przekonywający. Istniała jeszcze dalsza niewygoda w tym, że wszystkie przemówienia wygłaszano po francusku. Stany Zjednoczone mądrze powstrzymały się od naśladowania tego wzoru. Ale nawet bez względu na trudności językowe, system francuski jest wystarczająco zły. Francuzi nie posunęli się aż do takiej ostateczności, żeby sadzać ludzi w porządku alfabetycznym. Ale półkolista izba pozwala na subtelne rozróżnienie pomiędzy rozmaitymi stopniami prawicowości i lewicowości. Nie ma tam wyraźnego brytyjskiego odcięcia się prawości od zła. Deputowany związany jest politycznie z panem niejakim z lewej strony, lecz równocześnie z panem jakimś tam z prawej strony. Cóż ktoś może zrobić w takiej sytuacji? Cóż my powinniśmy zrobić, gdyby się nawet mówiło po angielsku? Co oni sami mogą zrobić? Odpowiedź brzmi: nic. Wszystko to jest powszechnie znane. Mniej powszechnie uznaje się jednak kapitalne znaczenie, jakie układ miejsc posiada w zastosowaniu do innych zebrań i zgromadzeń międzynarodowych, narodowych i lokalnych. Co więcej, w zastosowaniu do zebrań odbywających się wokół stołu, takich jak na przykład konferencja Okrągłego Stołu. Chwila zastanowienia przekona nas o tym, że konferencja kwadratowego stołu byłaby czymś zupełnie innym, a konferencja długiego stołu czymś jeszcze innym. Różnice te nie tylko wywierają wpływ na długość i zjadliwość dyskusji, wpływają także na decyzje, jeśli się jakieś podejmuje. Rzadko tylko, jak wiemy, głosowanie odzwierciedla istotę sprawy. Na ostateczną decyzję oddziałują różnorodne czynniki, z których jedynie kilka nas interesuje. Winniśmy jednakże zwrócić uwagę na to, że koniec końców o danej sprawie decydują w rzeczywistości głosy bloku centralnego. Nie jest to prawdą w Izbie Gmin, gdzie nie dopuszczono do powstania takiego bloku. Ale na innych konferencjach centralny blok jest ogromnie ważny. Zasadniczo ów blok obejmuje następujące elementy. A. Tych, którym nie udało się zrozumieć żadnego z memorandów napisanych wcześniej i jeszcze przed wieloma tygodniami rozesłanych wszystkim, którzy mieli być obecni. B. Tych, którzy są zbyt głupi na to, żeby w ogóle zrozumieć obrady. Łatwo ich rozpoznać, ponieważ mają skłonność do szeptania między sobą. O czym ten facet gada?
C. Głuchych, którzy siedzą osłaniając ucho dłonią i mruczą, że też ludzie nie mogą mówić głośniej. D. Tych, którzy jeszcze nad ranem byli zalani w trupa, zwlekli się z łóżka, nie wiadomo po co, z piekielnym bólem głowy i z przekonaniem, że i tak wszystko nie ma sensu. E. Starców, których punkt honoru polega na utrzymywaniu formy, oczywiście lepszej niż całego mnóstwa tych młodzików. Przyszedłem tutaj na piechotę, szepczą. Nieźle jak na 82-letniego mężczyznę, prawda? F. Słabe uszy, którzy niewyraźnie obiecali popierać obie strony i nie wiedzą, jak z tego wybrnąć. Zastanawiają się nad tym, czy lepiej powstrzymać się od głosowania, czy udać chorych. Pierwszym krokiem do pozyskania głosów centralnego bloku jest zidentyfikowanie i policzenie jego członków. Po dokonaniu tego wszystko już zależy od miejsca, na którym usiądą. Najlepsza technika polega na odkomenderowaniu znanego i zaufanego człowieka partii do nawiązania rozmowy z wymienionymi typami z centralnego bloku, zanim jeszcze zgromadzenie się rozpocznie. W tej wstępnej pogawędce zdecydowani zwolennicy winni starannie unikać wspominania o głównym przedmiocie obrad. Powinni wyuczyć się przytoczonych niżej gambitów otwarcia, odpowiednich do kategorii typów wymienionych wyżej, a do których naturalnie zaliczają się ludzie z centralnego bloku. A. To tylko strata czasu fabrykowanie tych wszystkich dokumentów. Co do mnie, większość z nich wrzuciłem do kosza. B. Zdaje się, że będą nas tutaj długo olśniewać krasomóstwem. Często wolałbym, żeby ludzie mniej mówili i przechodzili do sedna sprawy. Gdyby mnie pan zapytał o zdanie, powiedziałbym, że oni są przemądrzali. C. Akustyka tej sali jest po prostu straszna. Można by pomyśleć, że ci uczeni faceci umyślnie ją sknocili. Nie słyszę ani połowy tego, co się tutaj mówi. A pan? D. Co za paskudne miejsce na zebrania. Myślę, że to chyba wina wentylacji. Robi mi się niemal słabo, a jak pan się czuje? E. Coś takiego, jak pan to robi? Proszę mi zdradzić swój sekret. Co pan jada na śniadanie? F. Tyle się tutaj mówi o tej sprawie w imieniu każdej ze stron, że doprawdy nie wiem, kogo poprzeć. Co pan o tym sądzi? Skoro już te gambity zostały poprawnie rozegrane, zaufany człowiek partii zaczyna ożywioną konwersację, w czasie której steruje swego rozmówcę, uczestnika centralnego bloku, w stronę forum. Podczas gdy to czyni, inny działacz partyjny staje tuż przed nimi i idzie w tym samym kierunku. Najlepiej wyjaśnić ten manewr na konkretnym przykładzie.
Przypuśćmy, że zaufany człowiek partii X, Mr. Sturdy, kieruje uczestnika centralnego bloku Y, Mr. Waverly, typ F, ku fotelowi na przedzie. Przed nimi idzie działacz Z, Mr. Stonch, który siada, nie zwracając zupełnie uwagi na dwóch mężczyzn idących za nim. Stonch odwraca się teraz i kiwa ręką komuś z daleka. Potem nachyla się, żeby zamienić parę uwag z kimś, kto siedzi przed nim. Dopiero kiedy Waverly usiadł, Stonch odwraca się ku niemu i woła: Drogi przyjacielu, jakże mi miło cię spotkać! I znów dopiero kilka minut później spojrzy znienacka na Sturdy'ego i zdziwi się w sposób widoczny. Halo, Sturdy, nie przypuszczałem, że cię tu zobaczę. Już wyzdrowiałem, odpowiada Sturdy. To było tylko przeziębienie. W ten sposób cały ten porządek zajęcia miejsc zaaranżowano jako zupełnie niespodziewany, przypadkowy i przyjacielski. Tak też kończy się pierwsza faza owej operacji, która będzie dokładnie taka sama bez względu na to, do jakiej kategorii dany uczestnik centralnego bloku będzie należał. Fazę drugą należy dostosować do charakteru człowieka, na którego należy wywrzeć wpływ. W przypadku pana Waverly, typ F, należy, przeprowadzając fazę drugą, unikać jakiejkolwiek dyskusji na temat omawianego problemu, lecz stworzyć wrażenie, że o wszystkim już zadecydowano. Siedząc na przedzie, Waverly nie będzie mógł widzieć większości innych uczestników zebrania, zatem będzie mu można zasugerować, że właściwie wszyscy oni myślą podobnie. Doprawdy, rzecze Sturdy, nie wiem, po co tutaj przyszedłem. Widzę, że co do paktu czwartego panuje już zupełna zgoda. Wszyscy koledzy, których spotkałem, sprawiają wrażenie, że zdecydowali się za nim głosować, albo głosować przeciw niemu, zależnie od okoliczności. To ciekawe, odpowiada Stonch. Chciałem właśnie powiedzieć to samo. Zdaje się, że co do tego zagadnienia nie ma żadnych wątpliwości. Prawdę mówiąc, ja sam jeszcze się nie zdecydowałem, powiada Sturdy. Tyle się o tym mówiło z wszystkich stron, ale oponowanie byłoby naprawdę stratą czasu. Co pan o tym myśli, Waverly? No cóż, mówi Waverly, przyznaję, że to sprawa raczej kłopotliwa. Z jednej strony są słuszne powody, żeby zgodzić się z wnioskiem, ale z drugiej, myśli pan, że to przejdzie? Mój drogi Waverly, mam zaufanie do pańskiego sądu w tej sprawie. Słusznie pan powiedział, że wniosek już przeszedł. O, rzeczywiście? No cóż, wydaje mi się, że jest większość, lub może raczej powinien bym powiedzieć... Dziękuję panu Waverly za wyrażenie pańskiej opinii, mówi Stonch. Ja myślę dokładnie tak samo, ale szczególnie zależy mi na tym, żeby pan się ze mną zgodził. Niczyjego zdania nie cenię tak wysoko jak pańskie.
Tymczasem Sturdy przechyla się, żeby porozmawiać z kimś siedzącym w tylnym rzędzie. W rzeczywistości mówi z cicha: jak się miewa pańska żona? Wyszła już ze szpitala? Jednakże kiedy odwraca się z powrotem, to po to, by oświadczyć, że ludzie siedzący z tyłu myślą tak samo. Wniosek już tak jakby przeszedł. I dzieje się tak rzeczywiście, jeśli cały manewr przebiega zgodnie z planem. Podczas kiedy przeciwnik zajmował się opracowywaniem przemówień i redagowaniem poprawek, strona operująca wyższą techniką skoncentrowała swoje wysiłki na unieruchomieniu każdego uczestnika centralnego bloku pomiędzy dwoma sprytnymi działaczami. W krytycznej chwili głosowania podniesienie się rąk po obu jego stronach rzeczywiście zmusi niezdecydowanego do naśladowania tego gestu. Gdyby przypadkiem zasnął, jak to się często zdarza członkom centralnego bloku z kategorii D i E, jego rękę uniesie kolega siedzący po jego prawej stronie. Tę zasadę wprowadzono jedynie po to, żeby zapobiec uniesieniu obu rąk śpiącego. Wiadomo bowiem, że taki gest wywoływał niepożądane komentarze. W ten sposób przy tak zabezpieczonym centralnym bloku wniosek zostanie przyjęty znaczną większością głosów lub też odrzucony, jeśli taka była intencja. Możemy przyjąć, że niemal w każdej dyskusyjnej sprawie, o której zadecydować ma wola ludu, decydują ludzie będący członkami centralnego bloku. Dlatego szkoda czasu na przemówienia. Jedna partia nigdy się nie zgodzi, a druga już się zgodziła. Pozostaje blok centralny, a jego członkowie dzielą się na tych, którzy nie słyszą tego, o czym się mówi, i na tych, którzy tego nie rozumieją, jeśli nawet słyszą. Dla zapewnienia sobie ich głosów trzeba w pierwszym rzędzie przykładu innych, głosujących po obu stronach każdego z nich. Ich głosami może więc rządzić przypadek. O ileż lepiej byłoby, gdyby przeciwnie rządził nimi zamierzony cel. Ekran osobowości albo formuła koktajlowa. Zasadniczym składnikiem techniki nowoczesnego życia jest cocktail party. Wszelkie kongresy międzynarodowe, naukowe i przemysłowe obracają się wokół tej instytucji. Wiadomo, że te zebrania są niemożliwe bez jednego przynajmniej przyjęcia koktajlowego. Jednakże dotychczas zbyt mało studiów naukowych poświęcono jego funkcji i ewentualnej korzyści. Nadszedł więc czas, żeby troskliwie rozważyć to zagadnienie. Co właściwie mamy zamiar osiągnąć, wydając koktajl? Na pytanie to można odpowiedzieć w rozmaity sposób i wkrótce okaże się, że jedno i to samo przyjęcie może służyć rozmaitym celom. Wybierzmy na chybił trafił jeden z nich i zobaczmy, w jaki sposób można go osiągnąć o wiele szybciej i lepiej przy zastosowaniu metody naukowej.
Weźmy na przykład problem ustalenia względnej wartości zgromadzonych tam osób. Możemy przyjąć, że ich oficjalne stanowisko i pozycja w hierarchii społecznej i urzędniczej są już znane. Ale jaki jest rzeczywisty stopień ich ważności w związku z pracą, którą wykonują? Często się zdarza, że mężczyźni i kobiety pełniący kluczowe funkcje nie piastują najwyższych stanowisk oficjalnych. Ten fakt, że właśnie oni mają wpływy, okaże się pod koniec konferencji. O ileż więcej przyniosłoby nam pożytku, gdybyśmy mogli ocenić ich ważność na początku. Otóż w dokonaniu tej oceny może nam służyć wielką pomocą cocktail party, wydana w drugim dniu trwania kongresu. Dla celów naszych badań zakładamy, że do pomieszczenia, w którym przyjęcie ma się odbyć, istnieje tylko jedno wejście. Przyjmujemy następnie, że cała impreza ma trwać 2 godziny według czasu podanego na zaproszeniach, a właściwie 2 godziny i 20 minut w rzeczywistości. Na koniec przyjmujemy, że trunki krążą swobodnie po całej przestrzeni, którą mamy do rozporządzenia, gdyż bar funkcjonujący w widocznym miejscu zmieniłby naturę problemu. Biorąc pod uwagę te wszystkie założenia, jakże mamy teraz ocenić istotne znaczenie obecnych tu gości w przeciwieństwie do ich znaczenia teoretycznego? Pierwszym znanym faktem, na którym możemy oprzeć naszą teorię, jest kierunek, w którym człowiek zwykł się poruszać. Wiemy, że przybywający goście automatycznie kierują się ku lewej stronie salonu recepcyjnego. Ów lewostronny kierunek ludzkiej fali posiada interesujące, a częściowo biologiczne wytłumaczenie. Serce znajduje się, czy też mówiąc ściśle, zdaje się, że się znajduje, po lewej stronie ciała. Dlatego przy bardziej prymitywnych sposobach wojowania pewnego typu tarczy używano do osłony lewej strony walczącego, który w prawej ręce trzymał broń ofensywną. Normalną bronią ofensywną był miecz noszony w pochwie. Ponieważ miecz należało dzierżyć w prawej ręce, pochwę musiało się nosić z lewej strony. A kiedy nosiło się pochwę z lewej strony, stawało się rzeczą fizycznie niemożliwą dosiąść konia z jego prawej strony, chyba że chciało się usiąść twarzą do ogona, czego się jednak normalnie nie praktykowało. Jeżeli zaś dosiadałeś konia z lewej strony, chciałeś go mieć też po lewej stronie drogi, żeby nie tamować ruchu podczas dosiadania. Dlatego też rzeczą naturalną i właściwą jest jeździć lewą stroną. Odwrotna praktyka przyjęta w niektórych zacofanych krajach absolutnie nie godzi się z najgłębszymi instynktami historycznymi. Istota ludzka, wolna od narzuconych jej arbitralnych zasad ruchu, kieruje się ku stronie lewej.
Drugim znanym faktem jest ten, że ludzie wolą bok pokoju od jego środka. Widać to choćby po sposobie, w jaki zapełnia się restauracja. Najpierw zajmowane są stoliki ustawione pod lewą ścianą, później te w najdalszym końcu sali, następnie te pod prawą ścianą, a na samym końcu, i to niechętnie, te pośrodku. Niechęć ludzka do miejsca centralnego jest tak wielka, że zarząd lokalu często w ogóle rezygnuje z zapełniania go. W ten sposób powstaje to, co nazywamy parkietem do tańca. Należy sobie jednak zdać sprawę, że ten sposób zachowania się może być zmącony przez jakiś czynnik zewnętrzny, jak na przykład widok na wodospad z okien w głębi sali. Jeśli jednak wyłączymy katedry i lodowce, restauracja będzie się zapełniać po wskazanej linii od strony lewej ku prawej. Niechęć do zajmowania przestrzeni centralnej wywodzi się z instynktów przedhistorycznych. Człowiek jaskiniowy, wchodzący do obcej jaskini i niepewny przyjęcia, pragnął mieć na wszelki wypadek ścianę za plecami, a przed sobą jeszcze nieco miejsca do walki. Pośrodku jaskini czuł się zanadto narażony na atak. Dlatego sunął pod ścianami jaskini, chrząkając i ściskając maczugę. Łatwo zauważyć, że człowiek nowoczesny postępuje zupełnie tak samo, mrucząc pod nosem i poprawiając krawat. Zasadnicza tendencja ruchu na cocktail party jest taka sama jak w restauracji. Ludzie gromadzą się z boku sali, jednakże nie tuż pod ścianami. Jeśli zestawimy te dwa znane fakty, prąd lewostronny i skłonność do unikania centrum, otrzymamy biologiczne wyjaśnienie zjawiska, które wszyscy zaobserwowaliśmy w praktyce. To znaczy kierunek poruszania się ludzi zgodny z kierunkiem ruchu wskazówek zegara. Mogą być lokalne poprawki i odchylenia. Kobiety będą zbaczać, żeby uniknąć osób, których nie znoszą, lub z okrzykiem kochanie rzucać się ku osobom, których nie znoszą jeszcze bardziej, lecz główny nurt fali biegnie nieubłaganie wokół pokoju. Ludzie, którzy coś znaczą, ludzie, którzy dosłownie utrzymują się na fali, trzymają się jej nurtu płynącego najsilniej. Poruszają się za ruchem ogólnym z zachowaniem przeciętnej szybkości. Ci, którzy sprawiają wrażenie przyklejonych do ścian i zwykle zatopieni są w ożywionej rozmowie z ludźmi spotykanymi co tydzień, są nikim. Ci, którzy tłoczą się w kątach pokoju, są nieśmiali i słabi. Ci, którzy dążą ku środkowi pokoju, są ekscentryczni i po prostu głupi.
Następnym przedmiotem naszych studiów jest pora, o której ludzie przybywają. Możemy z zupełnym spokojem przyjąć, że ludzie, którzy coś znaczą, przybędą o czasie, który sami uznają za odpowiedni. Nie będzie ich wśród tych, którzy źle obliczyli czas trwania dojazdu i wobec tego zjawią się na 10 minut przed terminem, w którym przyjęcie powinno się rozpocząć. Nie będzie ich wśród tych, którym zatrzymały się zegarki, wobec czego wpadają zdyszani wtedy, gdy przyjęcie prawie się kończy. Nie, ci ludzie, których chcemy poznać, wybiorą odpowiednią chwilę. Jaka to będzie chwila? Będzie to oczywiście czas określony dwoma głównymi warunkami. Nie będą oni chcieli wejść na salę, dopóki nie zbierze się na niej dość ludzi, którzy by mogli obserwować ich wejście. Ale nie będą chcieli także przybyć wtedy, kiedy inne ważne osoby odeszły już, tak jak to zwykle robią, na inną partię. Dlatego przybycie ich wypadnie najwyżej w pół godziny po rozpoczęciu przyjęcia i najwyżej na godzinę przed jego przewidzianym końcem.